Cześć, witajcie na kanale Wysoka z Książkami. Witam Was bardzo serdecznie w marcu. Mamy piękną pogodę za oknem. Świeci słonko, czuć wiosnę. Mam nadzieję, że już więcej nie spadnie śniegu, nie będzie mrozów, tylko będzie, będzie coraz cieplej. A ja zapraszam Was na podsumowanie czytelnicze lutego. Zaczynajmy. Pierwszą książką, jaką przeczytałam, to Morze Spokoju. To jest obyczajówka. Wypowiadałam się na temat tej książki już na Instagramie, ale chciałabym więcej powiedzieć Wam o tej powieści, ponieważ jest niesamowita. Słuchajcie, tak mnie pochłonęła ta książka. Ona jest przepięknie napisana, jest bardzo mądra, przedstawia życie nastolatków, których los nie oszczędzał i naprawdę <clears throat> mają bardzo trudną sytuację. Poznajemy Nastię. Nastia jest dziewczyną, która nie mówi, ponieważ kiedy była młodsza, przydarzyło jej się bardzo dużo złego, została napadnięta, została brutalnie pobita, przez co nie może grać na pianinie, co jest jej największą pasją, jej największą miłością. Stała się całkiem inną osobą. Zaczęła się ubierać bardzo wyzywająco, praktycznie na czarno, nosi taki ostry make-up. Tragedia, która ją spotkała, odbiła bardzo duże piętno na jej psychice. Przez to właśnie dziewczyna nie mówi, nie komu-, nie komunikuje się z nikim, nawet ze swoją rodziną, tak z rodzicami, z bratem czy z ciotką. Jedynie zapisuje coś na kartce i to jest jej jedyny sposób przekazy-, przekazywania jakiejś, jakiejś informacji, ale i tak jest tego mało, bo dziewczyna zwyczajnie nie chce z nikim utrzymywać kontaktu. Historia w tej książce zaczyna się od tego, jak Nastia przepisuje się do nowej szkoły. Zamieszkuje z, ze swoją ciotką i ona właśnie pragnie, dziewczyna pragnie, żeby nikt nie poznał jej tożsamości i jej sekretów w tej nowej szkole. Ona chce mieć święty spokój. Drugą postacią jest Josh. On również ma za sobą bardzo trudną przeszłość, ponieważ kolejno stracił wszystkich swoich bliskich i został sam. Również oczekuje tego, żeby wszyscy dali mu święty spokój. Po tak trudnych przeżyciach nie ma najmniejszej <clears throat> ochoty, żeby się z kimś spoufalać albo no, żyć tak spokojnie i radośnie, jakby nigdy nic się nie stało. I właśnie ta dwójka będzie się miała ku sobie przez całą książkę. Spędzać ze sobą coraz więcej czasu, będą się coraz częściej spotykać. Wkrótce okaże się, że Josh będzie jedną z dwóch osób, które tak naprawdę dowiedzą się, że dziewczyna potrafi mówić, no tylko z jakiegoś względu tego nie robi. Można powiedzieć, że nawzajem i Nastia, i Josh będą poznawali swoje głęboko skrywane tajemnice. Słuchajcie, ta książka wpędziła mnie w stan takiego, nie wiem, nieustannego wzruszenia, kiedy ją czytałam. Naprawdę. Są tutaj poruszane bardzo trudne tematy. Jest pokazane, jak życie może uprzykrzyć los no, dwójce młodym ludziom. Już wiecie, nie to nawet, że młodym, tylko po prostu jak okrutny potrafi być los. Jaka jest siła jakiejś takiej więzi, wzajemnego przyciągania mm, dwóch osób. Jak taka no, miłość może sprawić, że wszystko zacznie się zmieniać. Nie mogłam się doczekać, co wydarzy się dalej. Czytałam tą książkę z zapartym tchem. Zastanawiałam się, co może wydarzyć się dalej. Ale powiem szczerze, że autorka w bardzo fajny sposób napisała swoją powieść i w niektórych momentach trudno było przewidzieć, co się wydarzy. Albo jak już myślałam, że mm, dana rzecz zostanie wprowadzona, no to się okazywało, że dzieje się całkiem coś innego, więc to też na plus pod tym względem. W ogóle ta książka ma pięknie barwione brzegi, jest przepiękna, naprawdę, bardzo mnie, bardzo mnie to przyciągnęło od razu. W sumie nawet jak ją zamówiłam, to ym, byłam zaskoczona tymi barwionymi brzegami, bo nie wiedziałam, że tak ma być, ale jak ją wyjęłam z pudełka, no to aż zaczęłam krzyczeć z radości, że w końcu mam taki jakiś egzemplarz, bo jeszcze nigdy wcześniej nie miałam książki, która by miała właśnie takie piękne brzegi. Historia jest naprawdę bardzo dobra i jest to jedna z najpiękniejszych książek, jaką przeczytałam w życiu. Bardzo Wam polecam, jeżeli jej nie znacie, sięgnijcie po nią i również dajcie się porwać tej przepięknej historii. Kolejna książka to Wodnik od Jędrzeja Pasierskiego. To jest kryminał, taki thriller psychologiczny, bardzo cieniutki, dwieście dwadzieścia stron. Przeczytałam w jeden dzień. Jest to historia o Szczepanie Turskim, który jest psychologiem dziecięcym, a jego pacjentem zostaje siedmioletni Michał, który zdaniem jego rodziców miewa coraz częstsze napady złości. Psycholog będzie również starał się rozszyfrować, co przedstawiają rysunki chłopca, ponieważ ten wykonuje bardzo dużo swoich prac z jednym tematem, który na nich przekazuje. I wyjdzie na jaw, że wcześniej starszy brat Michała, Marcel, utopił się. I mm, pacjent Szczepana będzie uważał, że zabrał go tajemniczy wodnik, więc tutaj mamy do czynienia z tak naprawdę z morderstwem, które zostało do, dokonane, niż z nieszczęśliwym wypadkiem. Historia sama w sobie jest fajna, jest ciekawa, tylko brakowało mi takich elementów jak um, jakieś zaskoczenia, jakieś no, zwroty akcji e, troszeczkę i według mnie ta historia była troszeczkę za krótka. Bardzo szybko się czytało tą książkę, przyznaję, natomiast myślę, że można by tutaj więcej dołożyć, ponieważ też dużo wydarzeń było przewidywalnych i czytając tak, taką sobie wyrobiłam opinię o kilku, kilku postaciach, które mogłyby być ewentualnym zabójcą, no i koniec końców trafiłam jedną z nich, miałam trzy typy, więc jeden z nich okazał się celny. Pod innymi względami nie mam nic do zarzucenia, książka była naprawdę w porządku. Kolejna książka, Kredens. Co to była za historia?
O matko, o matko, o matko, jeszcze raz. No dobra, zacznijmy od początku. Tutaj Wam tylko powiem, że nie będę się jakoś bardzo rozgadywać, bo to jest no, romans, erotyk, więc tutaj ciężko mi mówić o fabule bez większych spoilerów, dlatego nie będę się w to zagłębiać. Powiem tylko kilka słów może um, takich przemyśleń moich własnych po przeczytaniu. Ogólnie tak, historia nie jest zła. Jest całkiem fajna. Um, Autorka napisała książkę w sposób bardzo taki płynny. Wszystko fajnie przechodziło z jednego wątku do drugiego. Ja się nie pogubiłam, przeszłam przez prawie sześćset stron bez żadnego problemu. Bardzo szybko czytało mi się tą książkę i ogólnie Wam ją polecam. Ale, ale, jest jedno wielkie ale. Gdyby nie to, gdyby nie ten wątek rodzinny, żeby to byli, nie wiem, jacyś znajomi, przyjaciele, całkiem obcy ludzie, koledzy z pracy, nie wiem, nie wiem, jakieś dawne miłości może, dawni, dawni nawet przyjaciele, tak, jacyś, nie wiem, ze szkoły po kilku latach się spotykają, to by było w porządku. Ale romans z wujem i dwoma kuzynami, no powiem Wam, autorka tutaj zaszalała. Zaszalała i poruszyła, no, bardzo trudne tematy też. Ym, dlatego jeżeli nie lubicie romansów i erotyków, no to nie czytajcie tej książki. Jeżeli lubicie, no to myślę, że myślę, że Wam się spodoba. Mimo tego, co powiedziałam przed chwilą, to przymkniecie na to oko i będziecie pewnie zachwyceni tą książką. Czwarta książeczka, Blackbird Academy. Słuchajcie, pokochałam fantastykę. Pokochałam fantastykę, odkąd przeczytałam tą książkę. Ona była tak genialna, była tak dobra. No historia po prostu pochłonęła mnie strasznie. Przeczytałam tą książkę bodajże w dwa dni, mimo że ma y, ponad pięćset stron. Gdybym miała więcej czasu, to pewnie bym ją y, pożarła, <laughs> pożarła w jeden dzień. Y, mamy tutaj historię Liv, y, która y, pewnej nocy wraz, pewnego wieczoru wraz z swoimi koleżankami y, wyrusza do, do klubu i poznaje tam pewnego mężczyznę, z którym ma spędzić noc, ale okazuje się, że ten mężczyzna jest demonem, to znaczy w jego ciele jest demon i próbuje zabić Liv, ale nie do końca mu się to udaje. Dziewczyna przeżywa atak demona, natomiast część jego jest w niej. Tak się w nią wpił, jakby jest to jego kolejna ofiara. I tutaj z pomocą przychodzą egzorcyści. Też natrafiają na dziewczynę przypadkowo, ponieważ znajdują ją nieprzytomną w mieszkaniu tamtego mężczyzny.
I przychodzą do tego mieszkania w celu pozbycia się tego demona. Natomiast, tak jak powiedziałam wcześniej, demon zamieszkuje w Liv, więc oni będą próbowali jej pomóc. W pewnym sensie zabiorą ją właśnie do Blackbird Academy, do jednego z lochów, ponieważ no, będzie, dziewczyna będzie niebezpieczna. No, siłą rzecz, tak? Skoro jest w niej demon, no to ona będzie stanowić zagrożenie. Natomiast złożą dziewczynie propozycję, że pomogą jej wypędzić tego demona ze swojego ciała w zamian jak ona zgodzi się na współpracę. I opiekunem tej dziewczyny ma być Falco. Falco jest jednym z egzorcystów tej Blackbird Academy. Będzie próbował ją uczyć, wprowadzi w cały ten świat, ponieważ Liv jest totalnie zielona, totalnie nie ma pojęcia o demonach i naprawdę przez długi czas nie wierzy w to, co jej się przydarzyło. No ale z biegiem czasu okazuje się, że to wszystko są fakty i naprawdę musi coś zrobić ze swoim życiem, no bo żeby przetrwać, tak? Bo też ma ograniczoną ilość czasu, ponieważ demon powoli ją tak, może nie to, że zżera, tylko panuje nad jej ciałem. Ona i tak jest bardzo dzielna, ponieważ długo się broni i ma jakąś taką w sobie determinację, żeby, żeby ona stawiała warunki temu demonowi, a nie żeby było na odwrót. Będzie też tutaj wątek miłosny właśnie pomiędzy Liv a Falco, chociaż zakończenie, powiem Wam, przygniotło mnie. Naprawdę, nie mogłam się z nim pogodzić przez długi czas, bo po prostu przez kilka godzin chodziłam i narzekałam, że skończyło się w taki, a nie inny sposób. Ale na szczęście jest jeszcze drugi tom tej książki i jeszcze trzeci ma być na wiosnę, więc na pewno, wiecie, wszystko potoczy się całkiem inaczej. Tutaj nawet um, pokażę Wam. Ojejku. A. Tutaj do kamery Wam pokażę. Mamy pierwszy, drugi i trzeci tom, więc ja już czekam z utęsknieniem na trzeci, chociaż jeszcze nie czytałam drugiego, nawet go jeszcze nie zakupiłam, ale mam to w planach zrobić w najbliższym czasie. Nie będę Wam więcej zdradzać tutaj o fabule, żeby Wam nie spoilerować. Bardzo podobała mi się ta książka, daję jej spokojnie dziesięć na dziesięć. Jeżeli chce, chcielibyście zacząć czytać fantastykę, a nie wiecie od czego zacząć, to myślę, że po przeczytaniu Blackbird Academy będziecie tak samo zachwyceni jak ja. I mimo że w tej książce występują demony i egzorcyści i taki niebezpieczny świat, to bardzo bym chciała znaleźć się tam i być główną bohaterką i przeżyć tą historię, bo jest niesamowita. Psychologia pieniędzy to jest poradnik, książka rozwojowa. Powiem szczerze, trochę mnie tutaj ta historia nużyła. Jakoś mnie nie zachwyciła ta książka. Spodziewałam się czegoś innego. Spodziewałam się bardziej jakichś porad, w co inwestować pieniądze, jak się z tymi pieniędz-, jak się z tymi pieniędzmi obchodzić. Natomiast tutaj bardziej była pokazana gospodarka amerykańska. Był nacisk bardzo na, na tą kwestię i na mm, bogatych Amerykanów.
Nazwisko Billa Gatesa bardzo często się pojawiało i tym samym pojawiły się jakieś tam jego, jego historie. Więc no jakbym tutaj miała wystawić ocenę, no to może tak z pięć na dziesięć, sześć. Zawsze jak czytam takie książki, to staram sobie, staram się zaznaczyć jakieś ciekawe cytaty czy fragmenty. Tutaj akurat mi się udało zaznaczyć, jak widzicie, bodajże trzy, cztery. Coś mogą wnieść do, no, przynajmniej do mojego życia. Jeżeli lubicie czytać poradniki i interesuje Was temat ekonomii, no to polecam. Jeżeli nie, no to będziecie się nudzić czytając tą książkę. Ostatnia już książka, którą przesłuchałam, audiobook Władca Gniewu. Poznajemy dwójkę głównych bohaterów, Vivien i Dante. Mamy tutaj wątek Enemies to Lovers. To jest romans oczywiście. Występuje takie małżeństwo też z przymusu, ponieważ rodzice Vivien uważają, że dziewczyna powinna już podjąć takie kroki, powinna wyjść za mąż, ponieważ ma dwadzieścia siedem lat i um, ojciec Vivien um, przedstawia jej kandydata podczas pewnego rodzinnego spotkania, na które Vivien wcześniej zostaje wezwana, nawet nie to właśnie, że zaproszona, tylko wezwana um, przez swojego ojca, żeby poznała Dantego. No i właśnie oni na początku będą się nienawidzić, to będzie tylko takie małżeństwo właśnie z przymusu. Też ojciec Vivien ma haki na rodzinę Dantego, więc ten też zgadza się na, na, to, na to wesele. Na początku, wiecie, wszystko będzie takie sztuczne, udawane, będzie duża niechęć pomiędzy bohaterami, no ale też będzie chemia i w, z biegiem książki będą oni stawali się dla siebie coraz bliżsi, ważniejsi i okaże się, że to małżeństwo tak naprawdę nie wyjdzie z przymusu, to znaczy później, tak? Jeżeli jak oni się będą poznawać, jak już zamieszkają ze sobą, no to po prostu rozkwitnie pomiędzy nimi miłość i wszystko zakończy się dobrze, chociaż będą bardzo trudne wydarzenia, z którymi będą musieli się zmierzyć i wiele rzeczy stanie pod znakiem zapytania, jeżeli chodzi o, o relację tej dwójki. Następny tom to będzie Władca Dumy. No to są, to jest taka seria mm, romansów, które są lekkie, fajnie się je czyta, czy też słucha, są przyjemne. Dobrze, to wszystkie książki. Tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!